Wczoraj w wyniku tych gwałtownych opadów atmosferycznych doszło do zalania ulicy Ofiar Terroru na dłuższym odcinku. W związku z tym też uległy zalaniu piwnice w budynkach. No i od wczorajszych godzin późno wieczornych do chwili obecnej trwają jeszcze czynności związane z wypompowaniem, głównie z piwnic tych budynków. Podejrzewam, że gdzieś koło godziny 13, może 14 całkowicie tutaj czynności zakończymy. Natomiast oczywiście na terenie miasta Rydułtowy pozostaje jeszcze jedno newralgiczne miejsce, to jest rozlewisko na ulicy Radoszowskiej, Maczka i Jacka. Ono jest w tej chwili na tyle rozległe, że no nie możemy podjąć skutecznych działań pompowych, musimy czekać, aż woda opadnie, wówczas będziemy tam koncentrowali nasze siły i środki, żeby tą wodę wypompować.
Kiedy pojawi się prąd na ofiar terroru?
Jak tutaj uzyskamy, jak można powiedzieć, pełny stan wypompowania ze wszystkich piwnic wody i będzie to zupełnie bezpieczne, wówczas będzie tutaj energia elektryczna przywrócona.
Pana zaskoczyła ilość wody?
No nie tylko mnie, bo można powiedzieć, że biorąc pod uwagę dotychczasowe doświadczenie, nie mieliśmy jeszcze tak dużej skali podtopień, zarówno zalania budynków, posesji, ulic. Rzeczywiście można powiedzieć, że nastąpiła kumulacja wszystkich dotychczasowych, jakie można powiedzieć w historii tutaj Rydułtów doświadczyliśmy. No stąd też na miejsce były dysponowane zastępy nie tylko Ochotniczej Państwowej Straży Pożarnej, ale również Państwowa Straż Pożarna spoza powiatu. Wczoraj tych jednostek tu w samym mieście Rydułtowy pracowało 11. To były specjalne zestawy pompowe, które tutaj nam pomagały w udrażnianiu wszystkich miejsc, gdzie woda po prostu zalegała i uniemożliwiała przejazdy.